Witamy wszystkich na tym Pucharze Świata w Planicy w 2026 roku. Komentować dla Was będzie Andrzej Paruwa, a dzisiaj w naszej kadrze wystąpią, uwaga, Piotr Żyła, Kacper Tomasiak oraz Kamil Stoch. Ogólnie zawodników będzie 14, dosyć mało z powodu na właśnie kondycję innych. A ja już będę Was zapraszał na tutaj konkurs. Dzisiejsze zmagania rozpocznie Mariusz Lindvik. Ostatnio idzie mu w konkursach tutaj nie najgorzej, ale zobaczmy, jak pójdzie mu tym razem. Ładnie leci, ładnie, dobrze się pochylił i daleki skok. Będzie to w okolicach właśnie 208,5 metra. Zrobił to bardzo dobrze, jak na niego. A teraz Halvor Egner Granerud. Zobaczmy, jak tutaj uda mu się skoczyć. Ostatnio nie jest w swojej szczytowej formie, ale teraz chyba za bardzo pochylił się. No tak, za bardzo poszedł na narty, przez co skoczył niedaleko, dużo bliżej niż Lindvik. A teraz Philipp Raimund, najlepszy ostatnio z Niemców. Zobaczmy, jak pójdzie mu tutaj na tym skoku. Ładnie pochylił się na narty, będzie skok bardzo dobry. No, przeleciał punkt konstrukcyjny. Nie był to skok właśnie bardzo dobry, ale poszło mu nie najgorzej, więc w drugiej serii znajdzie się na pewno. A teraz Artti Aigro. Najlepszy ze Estończyków. Zobaczmy, jak skoczy w dzisiejszym dniu. Ładna sylwetka, nie waha się bardzo. Dalej będzie pewnie drugi. Zobaczmy, tak, drugi, 201 metrów. Ładny skok Estończyka przy warunkach dosyć niekorzystnych, bo widzimy, że wiatr w plecy dominował. Teraz nasz Polak Piotr Żyła jako pierwszy tutaj z naszych wystąpi przed wszystkimi. Zobaczmy. I poleć daleko, daleko, poleć! Oj, za bardzo się troszkę pochylił, ale wyciągnął, ile mógł z tego skoku. Widzimy 191 metrów. No, nie najlepszy skok, ale też wiatr nie był mocny i był w plecy, więc no jest czwarty jak na razie. Nie najgorzej, nie najgorzej. A teraz Stefan Kraft. Zobaczmy, czy dobrze mu pójdzie w dzisiejszym konkursie. Ładnie się wybił, prawdopodobnie. Zobaczmy, ładnie leci i no dalej niż Żyła. Będzie trzeci, o, czwarty, wyprzedził naszego Polaka. Nie najgorszy skok, ale no też na niego nie najlepszy. A teraz zobaczmy Kacper Tomasiak. Oby poleciał jak najdalej, drugi z naszych Polaków. Trzymajmy za niego kciuki i wybił się. Dobrze leci, dobrze, ale wiatr mu zdecydowanie nie pomaga. 104 na progu i blisko, chyba najbliżej z skoczków tutaj dzisiaj 187 metrów, dopiero szósty. No to nie najgorsze, powinien się zakwalifikować właśnie dzięki nim. Zobaczmy teraz, Domen Prevc, teraz jeden z liderów, jeden z najlepszych na świecie skoczków jest w swojej szczytowej formie, już się wybił, zobaczmy. Będzie to prawdopodobnie daleki skok, ale wiatr mu nie pomaga i skoczył bliżej od Kacpra, 185 metrów, dopiero siódmy, jest za Kacprem Tomasiakiem. Bardzo słaby skok w jego wykonaniu, noty też nie najlepsze, chociaż w miarę dobre. Prędkość na progu prawie taka jak Kacper, ale no nie skoczył dalej. A teraz zobaczmy niespodziewany gość dzisiejszego konkursu, Roman Koudelka. Z Czech przyjechał jako jedyny chyba. Ale zobaczmy, daleko będzie, daleko! Ło, ale skoczył, ależ odpalił. 216 metrów, jest pierwszy. Bardzo daleki lot. Tego się na pewno po nim nie spodziewaliśmy. Roman Koudelka przeskoczył skocznie, no coś niebywałego. A teraz zobaczmy, Ren Nikaido. Ostatnio bardzo dobrze idzie mu tutaj w konkursach Pucharu Świata. Ostatnio nawet był pierwszy, ale zobaczmy, już ładnie leci. Tutaj będzie za punkt K i ładnie poleciał. Koło, no właśnie, 202 metry, jest trzeci. Bardzo ładne noty dostał. Powinien być z siebie zadowolony. A teraz Peter Prevc, brat Domena. Widzimy już Na rozbiegu zobaczmy, jak skoczy. Wybił się w powietrzu, leci Peter Prevc. Coś nim tutaj powietrze się zabawiło i zobaczmy, ładny skok. Powinien być, no właśnie, piąty, 199,5 metra. Noty ładne. Prędkość na progu nie za wysoka jak na dzisiejsze warunki, ale no wiatr ciągle nie pomaga. A teraz Pius Paschke. Niedawno był w swojej formie. Wiatr ma kierunkowo najlepszy ze wszystkich, ale zobaczmy, czy forma wróci. Zobaczmy, już w powietrzu leci wysoko i ładnie poleciał. Blisko rozmiaru skoczni, 210 metrów. Jest trzeci, noty bardzo ładne. Wszystko powinno mu pasować. Zobaczmy, Ryoyu Kobayashi. Ostatnio dosyć dobrze mu idzie w konkursach Pucharu Świata. Zobaczmy, już jest w powietrzu. 104,6 km na progu i ładny skok, ładny, jak większość osób w dzisiejszym konkursie, ale jest czwarty. No, noty bardzo ładne dostał, nawet jedna dziewiętnastka się znalazła, ale no, tutaj Romana Koudelki nie przeskoczył. Teraz Kamil Stoch. Widzimy, skocz w tym brązowym kostiumie, jaki miałeś na sobie kilka lat temu, w 2017, też na dużej skoczni, bardzo dużej. Zobaczmy, no ładny skok, powinien być w drugiej serii. Będzie się powoli z Planicą żegnał, ale jeszcze ma jeden skok. Teraz zobaczmy, jako ostatni zakwalifikował się Kacper Tomasiak, o dziwo do serii drugiej, już w powietrzu. Zobaczmy, poleć jak najdalej i uj, niebezpiecznie tam było, musiał wylądować, słabiutko. Dopiero 156,5 metra, jest pierwszy, no bo skakał ostatni, w sensie pierwszy, no. No ty też bardzo słabe, no bardzo nieudany skok Kacpra w tej drugiej serii. Zobaczmy, Piotr Żyła, tuż za Kacprem Tomasiakiem, czyli Kamil Stoch skoczył najlepiej. Ale zobaczmy, teraz skupmy się na nim, już w powietrzu Piotrek, zobaczmy, poleć daleko, oj, niebezpiecznie tam coś, no niebezpiecznie to wyglądało, to lądowanie, wywrócił się, zobaczmy na powtórce, co tam poszło nie tak. A teraz Kamil Stoch, kolejny nasz zawodnik. Uratuj nasz honor, Kamil. To twój ostatni skok w Planicy. Zobaczmy. Jest już w powietrzu. Wygląda na dobry skok i ładnie musiał tam lądować. Nie telemarkiem, ale ładny skok. Najlepszy z naszych Polaków. Niestety nie najdalszy, ale ważne, że ustał.
Żegna się z Planicą w ten sposób Kamil. A teraz Stefan Kraft. Widzimy za Kamilem wcześniej 196,5 metra. Ale zobaczmy już teraz, jak skoczy. No, wylądował ładnie, chociaż bliżej niż Kamil. 196 metrów, jeszcze bliżej niż w pierwszej serii. Coś teraz skoczkom nie idzie w tej drugiej. A teraz Philipp Raimund, zobaczmy. Tak jak mówiłem, jeden z najlepszych skoczków z Niemiec w obecnym czasie. Już w powietrzu, zobaczmy. I skoczy... Skoczył jak Kamil, 201 metrów. No, ale jest pierwszy po tym skoku, no. Noty bardzo wysokie dostał, dużo lepsze od Kamila, no bo tamten musiał awaryjnie lądować. No widzimy, że jednak nie tylko odległość ma znaczenie. A teraz już Peter Prevc, zobaczmy. Wcześniej 199,5 metra, ale zobaczmy, jak teraz skoczy. Uj, coś tutaj źle poszło mu. Nie wiem, co tam się podziało, jedynie 65 metrów, no bardzo słaby skok. Nie wiem, co się tam stało, że musiał tak wcześnie lądować. No zobaczmy na powtórce, co tam się musiało wydarzyć. Wybicie troszkę spóźnione i tam, no jakiś powiew dostał nagły, że musiał lądować. Widzimy Peter Prevc. No nikomu tak nie życzymy. A teraz Artti Aigro, 201 metrów w pierwszej serii. Nie najgorszy wiatr ma teraz, ale zobaczmy. Tutaj jakieś problemy w powietrzu, co tutaj? Oj, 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 ale to tragicznie wyglądało, tam wygięło nim. No nawet nie patrzymy na powtórkę, bo straszny lot Artiego Aigro. No, nikomu nie życzymy takich lotów. A teraz zobaczmy Ren Nikaido. Zobaczymy, jak skoczy tutaj Ren, jeden z lepszych skoczków ostatnio, 202 w pierwszej serii, będzie to skok daleki, ładnie, 200, ile? 209 metrów, jest pierwszy. Piękne noty dostał przy wietrze w plecy, no naprawdę bardzo ładny skok Japończyka. A teraz kolejny Japończyk, tuż po nim Ryoyu Kobayashi. Zobaczmy, czy pobije swój skok z pierwszej serii. W pierwszej serii właśnie wszyscy skakali równo, około 201 metrów, 205, coś koło tego. Oj, teraz bliżej Ryoyu, 190 metrów, jest trzeci. To pewnie przez te ładne noty, bo on bardzo ładnie stylowo skacze. Ale tak jak mówiłem, właśnie wszystko w drugiej serii się odmieniło.
A teraz Pius Paszke. Zobaczmy, jak skoczy, bo 209 w pierwszej serii to był bardzo dobry lot. I teraz zobaczmy, jak skoczy i... O, będzie pierwszy z pewnością, choć bliżej, 208 metrów, bliżej niż w pierwszej serii właśnie, ale wystarczająco. A tymczasem Mariusz Lindvik już widzimy, że w powietrzu 208,5 metra i piękne noty w pierwszej serii, a teraz bliżej, 203 metry jedynie, jest drugi. Noty też ładne. A teraz już Roman Koudelka. Zobaczmy. Mistrz z pierwszej serii 216 skoczył, a teraz już wybił się. Zobaczmy, ładnie wysoko, piękna sylwetka i daleko, daleko. 214 metrów, jest pierwszy, piękne noty. No takiego czegoś po nim się naprawdę nie spodziewaliśmy. A tak wygląda tabela. Piotr Żyła ostatni z Polaków na 12. miejscu, potem Kacper Tomasiak na 11 i na 9. w pierwszej dziesiątce skończył Kamil Stoch. W ładnym akcencie zakończył tą historię z Planicą Kamil. No a wygrał Roman Koudelka. Bardzo ładnie skakał, duża przewaga punktów pomiędzy Piusem Paszką ma właśnie on 216 pierwsza seria, 214 druga. Naprawdę bardzo wyróżniał się w dzisiejszym konkursie.